Krym był wizytówką władzy Władimira Putina, ale ta wizytówka teraz się rozpada. Półwysep stał się centrum niepewności, niedostatku i oblężenia logistycznego dla ponad dwa miliony ludzi. Najnowszy i najbardziej przerażający dowód tej transformacji miał miejsce dwudziestego ósmego stycznia. Podczas gdy Krym był wstrząśnięty atakami, most Kerczeński łączący Rosję z kontynentem został całkowicie zamknięty. Nie chodzi tu o zwykłe zamknięcie mostu ani tymczasowe utrudnienia w ruchu. Most Kerczeński to kluczowa linia życia półwyspu. Zamknięcie mostu grozi zakłóceniem funkcjonowania całego systemu od opieki zdrowotnej przez transport po dostawy podstawowych artykułów pierwszej potrzeby. Korzenie tego zagrożenia sięgają jednak znacznie dalej niż dwudziestego ósmego stycznia do decyzji Kremla z dwudziestego szóstego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Rosja zareagowała paniką na groźbę sabotażu ze strony Ukrainy. Łącznie utworzono dwieście dwanaście dodatkowych punktów kontrolnych na drogach prowadzących do mostu Kerczeńskiego. Działania te miały na celu przeszukanie i skontrolowanie siedemnaście tysięcy pięćset dwadzieścia pojazdów dziennie. Praktyka ta sparaliżowała ruch na moście, wydłużając kolejki ciężarówek o wiele godzin. Trwające działania w połączeniu z siedemgodzinnym całkowitym zamknięciem dwudziestego ósmego stycznia doprowadziły do logistycznego zamętu. Spójrzcie na ogromne kolejki autobusowe, które utworzyły się na placu Nachimowa. Te kolejki nie były jedynie grą w oczekiwanie na ludzi, którzy nie mogli dostać się do pracy. Były migawką bezradności ludności, która nie miała dokąd uciec. Jednak to był dopiero wierzchołek góry lodowej. Wydarzenia te wpłynęły nie tylko na życie cywilów. Zamknięcie mostu może spowodować poważne spowolnienie łańcucha transportowego. To wąskie gardło logistyczne stawia również równowagę rynkową na Krymie w delikatnym punkcie. Możliwość zakłócenia dostaw na rynek mogłaby wywołać wśród społeczeństwa pytanie, co stanie się z bezpieczeństwem żywnościowym, jeśli most zostanie całkowicie zamknięty, oraz skłonność do gromadzenia zapasów. Ograniczona przepustowość promów i zmienne warunki zimowe sprawiły, że samowystarczalność półwyspu stała się poważnym strategicznym znakiem zapytania. Najbardziej niebezpieczny aspekt tych wątpliwości ujawnia się w połączeniu z chronicznymi problemami Krymu z paliwem i wodą. W dwa tysiące dwudziestym piątym roku systematyczne ataki Ukrainy na rosyjskie rafinerie i bazy paliw doprowadziły już do poważnego niedoboru paliwa na półwyspie. Do tego stopnia, że we wrześniu dwa tysiące dwudziestego piątego roku ceny benzyny i oleju napędowego zostały zamrożone. Na kierowców nałożono limit trzydzieści litrów paliwa na osobę. Spójrzcie na ten obrazek. Mężczyzna na Krymie kradnie benzynę z samochodu sąsiada. Zamknięcie mostu w ten sposób może utorować drogę do częstszych takich działań. Te zdjęcia rozwiewają iluzję, którą Kreml próbował budować od lat. Na Krymie wszystko jest normalne, panuje pełna stabilizacja. Kolejki na stacjach benzynowych ciągną się kilometrami. Benzyna A i dziewięćdziesiąt pięć i olej napędowy są całkowicie wyczerpane w wielu dzielnicach. W dużych miastach takich jak Symferopol benzyna jest teraz sprzedawana tylko za bony lub karty.
Kierowcy desperacko pytają, gdzie jest ich paliwo. Na lokalnych czatach ceny gwałtownie wzrosły do dziewięćdziesięciu rubli. Jeśli logistyka półwyspu opiera się wyłącznie na transporcie drogowym, a transport drogowy jest stale atakowany, to region ten przestaje być zrównoważoną przestrzenią życiową. Staje się odizolowanym gettem. Kryzys wodny jest najciemniejszą częścią tego obrazu. Po zniszczeniu tamy Charkowki północny Krym już pogrążył się w suszy, a sektor rolny stanął na skraju załamania. W momencie, gdy poziom wody w zbiornikach spadł do poziomu krytycznego, cysterny z wodą lub sprzętem do jej oczyszczania, utknięte przy moście, mogą przekształcić kryzys humanitarny w katastrofę. Odliczanie rozpoczęło się w turystycznym raju Ałuszty. Zapas wody wystarcza na zaledwie od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu dni. W zatłoczonych miastach takich jak Sewastopol i Symferopol krany są odkręcane tylko na kilka godzin dziennie. Ludzie martwią się nie tylko o paliwo, ale także o czystą wodę. Ta sytuacja dowodzi, że rosyjska propaganda na temat rozwoju Krymu zanikła, zastąpiona walką o przetrwanie. Z militarnego punktu widzenia obraz ten jest koszmarem dla Kremla. Ponad sześćdziesiąt zero rosyjskich żołnierzy również zmaga się z tą samą suszą. Każdy żołnierz potrzebuje średnio od osiemdziesięciu do stu litrów wody dziennie na podstawowe potrzeby takie jak picie, higiena, przygotowywanie posiłków i chłodzenie sprzętu. Jednak ilość wody, która może dotrzeć do niektórych baz wojskowych na Krymie, jest ograniczona do zaledwie dwudziestu do trzydziestu litrów dziennie. I często ta ilość może być przekazana jedynie do centrów dowodzenia, a nie do całej jednostki. Oznacza to, że tysiącosobowa jednostka otrzymuje zaledwie trzydzieści litrów wody. Ale pragnienie to nie jedyny koszmar rosyjskich żołnierzy. Rosyjskie jednostki na froncie południowym, szczególnie wzdłuż linii zaporoskiej i kursańskiej, są silnie uzależnione od linii zaopatrzeniowych biegnących przez Krym, dostarczających amunicję, sprzęt zimowy i paliwo. Gdy pociągi się zatrzymują, artyleria na froncie milknie. Gdy ciężarówki utkną na moście w czołgach, kończy się paliwo. Siedmiogodzinna przerwa może przerodzić się w dni niedoborów amunicji na froncie. To strategiczny geniusz Ukrainy paraliżujący logistycznie rosyjskich żołnierzy, a następnie zabijający ich na froncie. Zamknięcie mostu sprawia, że to tylko kwestia czasu, zanim rosyjskie operacje wojskowe na południu ulegną poważnym zakłóceniom, a w liniach obronnych pojawią się duże luki. Co więcej, narażenie mostu na tak surowe kontrole i zamknięcia podważa twierdzenia Krymu, że jest on centrum turystyki i życia. Półwysep staje się teraz strategicznym obciążeniem. Rosyjska gospodarka codziennie wydaje miliardy rubli, aby utrzymać ten most i zapewnić wyżywienie dla regionu. Rezultatem jest jednak narastająca panika, kolejki i straty militarne. Dlaczego więc most, kluczowy element Krymu, był zablokowany przez wiele godzin?
Analiza chronologii wydarzeń i szczegółów technicznych ujawnia, że była to wysoce skoordynowana i wielowarstwowa operacja ukraińskich sił zbrojnych. Rosyjskie Ministerstwo Obrony próbowało zbagatelizować sytuację, twierdząc, że zestrzeliliśmy ponad dziesięć bezzałogowych statków powietrznych. Jednak dane z terenu i zdjęcia satelitarne wskazują na znacznie bardziej katastrofalną rzeczywistość. Ciąg wydarzeń rozpoczął się wczesnym rankiem w środę dwudziestego ósmego stycznia. Rosyjskie władze okupacyjne natychmiast zamknęły most krymski dla ruchu. Właśnie wtedy otrzymano pierwsze informacje o zbliżającym się dużym nalocie. Rosyjskie systemy obrony powietrznej okazały się jednak niewystarczające, aby powstrzymać zbliżające się zagrożenie. Według raportów Krymskiej Grupy Monitorowania Wiatru w różnych punktach półwyspu zaczęły pojawiać się doniesienia o jednoczesnych eksplozjach. Centrum ataku stanowiły najważniejsze strategiczne bazy rosyjskich sił powietrznych na Krymie Belbek, Saki i Kacza. Dokładnie o godzinie siedem trzydzieści dziewięć czasu kijowskiego w rejonie bazy lotniczej Belbek niedaleko Sewastopola doszło do dwóch bardzo głośnych eksplozji. Belbek to jeden z najważniejszych obiektów wojskowych chroniących przestrzeń powietrzną Krymu, gdzie Rosja rozmieszcza myśliwce Su dwadzieścia siedem i Su trzydzieści. Eksplozje te świadczą o tym, że Ukraina atakuje nie tylko most, ale także chroniący go parasol powietrzny. Nie tylko Belbek, ale i baza lotnicza Saki w Nowofiodorowce również była ostrzeliwana. Saki były wcześniej celem ukraińskich ataków, zadając rosyjskiemu lotnictwu ciężkie straty. W pobliżu przylądka Fiolent przez całą noc słychać było również odgłosy eksplozji. Przylądek Fiolent to strategicznie ważny punkt, gdzie rozmieszczone są rosyjskie systemy walki elektronicznej i stacje radarowe dalekiego zasięgu. Atak na ten obszar jest częścią ukraińskiej strategii mającej na celu zaślepienie Rosji, umożliwiając jej dronom i rakietom swobodne przemieszczanie się po krymskim niebie. Ponadto około północy zgłoszono silny atak na lotnisko Kacza. Kacza jest bazą dla śmigłowców i morskich samolotów patrolowych należących do rosyjskiej floty czarnomorskiej. Te jednoczesne ataki wskazują na stosowanie przez Ukrainę taktyki ataków saturacyjnych. Polegają one na przeciążeniu rosyjskich systemów obrony powietrznej poprzez jednoczesne namierzanie wielu celów, co pozwala pociskom głównego uderzenia przebić się przez tarczę obronną. Rosyjskie władze, ogłaszając zagrożenie ze strony dronów na całym półwyspie i ogłaszając alarmy przeciwlotnicze, potwierdzają skalę ataku. Najbardziej uderzającym szczegółem jest jednak to, że atak nie ograniczał się do bezzałogowych statków powietrznych, ale prawdopodobnie był wspierany przez zmodernizowane pociski lub wabiki. Zamknięcie mostu Kerczeńskiego, jednej z najlepiej strzeżonych budowli na świecie, na siedem godzin wskazuje na znacznie poważniejsze zagrożenie niż zwykły rój dronów. To zamknięcie odzwierciedla paniczny rozkaz wydany przez rosyjskich dowódców. Nie jesteśmy w stanie stwierdzić, które pociski są prawdziwe, a które fałszywe. Zatrzymać wszystko.
Analizy techniczne wskazują, że ataki te są napędzane hybrydowym wykorzystaniem rozwijającej się na Ukrainie krajowej technologii bezzałogowych statków powietrznych i pocisków dalekiego zasięgu dostarczanych przez Zachód. Środki podjęte przez Rosję w celu ochrony mostu Kerczeńskiego są nieskuteczne w starciu z nowoczesnymi systemami naprowadzania. Eksplozja ciężarówki w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Ataki dronów morskich w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku. Ten złożony atak powietrzny na początku dwa tysiące dwudziestego szóstego roku. Wszystko to dowodzi, że Ukraina stale opracowuje nowe, kreatywne i nie do zatrzymania metody ataku na most. To wydarzenie to coś więcej niż tylko sukces taktyczny. To dowód na to, że strategiczna wizja reżimu Putina dotycząca Krymu legła w gruzach. Most Kerczeński to dla Władimira Putina nie tylko sterta betonu i stali. To fizyczny symbol wiecznej jedności Krymu z macierzą Rosją. Każde zamknięcie mostu, każdy alarm o ataku i każda eksplozja tworzą nieodwracalne rysy na wizerunku Putina jako silnego przywódcy. Siedmiogodzinna bezradność. Dwadzieścia osiem stycznia to zerwanie na oczach mieszkańców Krymu największej obietnicy Kremla, umowy o stabilności i bezpieczeństwie. Doktryna Putina była prosta. Krym to twierdza i Rosja będzie go bronić za wszelką cenę. Jednak ostatnie wydarzenia pokazują, że mury tej twierdzy są z papieru. Rosja podejmuje tak skrajne i paranoiczne środki, aby chronić most, że przeczą one samemu celowi jego istnienia. Supermocarstwo, które ze strachu zakłóca własną linię logistyczną, jest strategicznie osaczone. Ta sytuacja oznacza, że Rosja, próbując bronić Krymu militarnie, traci go administracyjnie i gospodarczo. Można utrzymać region czołgami, ale jeśli nie można zaspokoić podstawowych potrzeb ludności, nie można nim rządzić. Aktorzy, których Putin postrzega jako swoje najbliższe podwórko, szybko oddalają się od Moskwy, widząc, że Rosja nie jest w stanie chronić nawet własnego terytorium i najbardziej strategicznych linii logistycznych. Konieczność błagania Białorusi o benzynę po kryzysie paliwowym jest najbardziej dramatycznym przykładem zmiany równowagi sił. Sojusznicy Rosji pytają teraz, jak mocarstwo, które nie jest w stanie obronić własnego mostu i półwyspu, może nas chronić. Ten klimat nieufności jeszcze bardziej pogłębia izolację Kremla na arenie międzynarodowej. NATO i zachodni sojusznicy bacznie obserwują ten proces. Słabość logistyczna Rosji zmienia strategiczne planowanie NATO na jego wschodniej flance. Jeśli Rosja nie jest w stanie zaopatrywać własnych twierdz, jak zapewni sobie stabilność logistyczną w wojnie konwencjonalnej na dużą skalę?
To pytanie zadaje poważny cios rosyjskiemu odstraszaniu militarnemu. Prognozy, że całkowite straty Rosji mogą sięgnąć dwa milionów do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku są bezpośrednio związane ze słabością wywołaną takim paraliżem logistycznym. Strategicznie rzecz biorąc, logistyczny mechanizm dowodzenia jest tu w pełni sprawny. Ukraina zmusza Rosję do podjęcia decyzji na Krymie. Albo nadal podsycać tę śmiertelną pułapkę, wydając ogromne środki, albo szukać sposobów na stopniowe wycofanie się z półwyspu. dwieście dwanaście punktów kontrolnych na moście to w rzeczywistości barykada, którą Rosja sama sobie postawiła. Wraz ze wzrostem bezpieczeństwa spada efektywność. Wraz ze spadkiem efektywności kryzys się pogłębia. To błędne koło, w którym tkwi reżim Putina. Najbardziej bolesnym elementem strategicznego szachmata jest zerwanie tej niepisanej umowy społecznej z narodem rosyjskim. Putin obiecał Rosjanom bezpieczeństwo i stabilizację w zamian za milczenie polityczne. Jednak panika wśród ludności cywilnej na Krymie, kolejki autobusowe na ulicach Sewastopola i gasnące światła pokazują, że ta umowa straciła na znaczeniu. Rosnąca aktywność krymsko-tatarskich grup oporu i lokalnych siatek sabotażowych dowodzi, że Rosja utraciła półwysep również od wewnątrz. Wojna nie jest już tylko propagandowym spektaklem w telewizji, ale rzeczywistością, która dotarła do rosyjskich obywateli, odcinając im dopływ paliwa i rujnując ich bezpieczeństwo. Globalne i dyplomatyczne konsekwencje tej sytuacji niszczą również wizerunek Rosji wśród jej sojuszników. Aktorzy, których Putin postrzega jako swoje najbliższe podwórkowe otoczenie, szybko dystansują się od Moskwy, widząc, że Rosja nie jest w stanie chronić nawet własnego terytorium i najbardziej strategicznych linii logistycznych. Konieczność Rosji, by błagać Białoruś o benzynę po kryzysie paliwowym, jest najbardziej dramatycznym przykładem zmiany równowagi sił. Sojusznicy Rosji pytają teraz, jak mocarstwo, które nie jest w stanie obronić własnego mostu i półwyspu, może nas chronić. Ten klimat nieufności jeszcze bardziej pogłębia izolację Kremla na arenie międzynarodowej. NATO i zachodni sojusznicy bacznie obserwują ten proces. Logistyczna słabość Rosji zmienia strategiczne planowanie NATO na jego wschodniej flance. Jeśli Rosja nie jest w stanie zaopatrywać własnych bastionów, jak zapewni sobie stabilność logistyczną w wojnie konwencjonalnej na dużą skalę? To pytanie zadaje poważny cios rosyjskiemu potencjałowi odstraszania militarnego. Prognozy, że całkowite straty Rosji mogą sięgnąć dwa milionów do dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, są bezpośrednio związane ze słabością wynikającą z takiego paraliżu logistycznego. Strategicznie rzecz biorąc, logistyczna kolumna obronna jest tu w pełni sprawna. Ukraina zmusza Rosję do podjęcia decyzji na Krymie. Albo kontynuować podsycanie tej śmiertelnej pułapki, wydając ogromne środki, albo szukać sposobów na stopniowe wycofanie się z półwyspu. dwieście dwanaście punktów kontrolnych na moście to w rzeczywistości barykada, którą Rosja sama sobie postawiła. Wraz ze wzrostem bezpieczeństwa spada skuteczność.
Wraz ze spadkiem skuteczności kryzys się pogłębia. To błędne koło, w którym tkwi reżim Putina. Najbardziej bolesnym elementem strategicznego szachmata jest zerwanie tej dorozumianej umowy społecznej z narodem rosyjskim. Putin obiecał narodowi rosyjskiemu bezpieczeństwo i stabilizację w zamian za milczenie polityczne. Jednak panika wśród ludności cywilnej na Krymie, kolejki autobusowe na ulicach Sewastopola i gasnące światła pokazują, że ten kontrakt stracił już wszelką moc. Rosnąca aktywność krymsko-tatarskich grup oporu i lokalnych siatek sabotażowych dowodzi, że Rosja straciła półwysep również od wewnątrz. Wojna nie jest już tylko propagandowym show w telewizji, ale rzeczywistością, która dotarła do rosyjskich obywateli, odcinając im dopływ paliwa i niszcząc ich bezpieczeństwo. Każde zgasłe światło na moście Kerczeńskim symbolizowało zanik kontroli Kremla nad Krymem. Ta siedmiogodzinna głęboka cisza była najgłośniejszym krzykiem logistycznego i militarnego bankructwa Rosji. Most, który Putin nazwał nietykalnym, nie jest już dla rosyjskiej armii kołem ratunkowym, lecz pętlą na jej szyi. Na Krymie nie ma już paliwa, wody ani spokoju. Pozostały jedynie niespełnione obietnice i zbliżający się upadek. Strategiczna ślepota jest kompletna. Oczy niedźwiedzia są teraz całkowicie zamknięte. Krym nie jest już portem. To grób wykopany własnymi rękami Rosji. Ten film przypomina nam o nieuniknionym końcu w gasnącym świetle. Nie ma bezpiecznego miejsca. Wojna dotarła do twojego domu, do twojej najbardziej strategicznej linii.